Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony KiFi i dzisiaj jest kolejny odcinek z naszej średniowiecznej serii i was dzisiaj troszkę oprowadzę, co się tutaj zmieniło, ponieważ odcinka troszkę nie było i ja sobie tutaj zdążyłem troszkę wybudować. E, tak jak mówiłem, wybudowałem sobie domek. O. E, domek jest jakiś taki dziwny, chciałem zrobić coś w stylu średniowiecznym, mm, ale wyszło mi to bardzo, bardzo dziwnie, co zresztą zaraz zobaczycie. Na razie jestem w kopalni, bo nie zdążyłem się za bardzo przygotować. I tak nagrywam na szybko, bo byłem w kopalni. No i tak, zaraz zobaczycie, co tu się zmieniło. No, jest już to wersja jeden pięć Minecrafta. Wcześniej graliśmy na poprzednich wersjach. No i doszły już te nowe bloki i tak dalej i możemy sobie to wszystko ładnie robić. Okej. Okay. Więc przejdźmy sobie. O, tam już zobaczyliście troszkę, tam nie chcę wam pokazywać za bardzo, ale okej. Okay. Wyprowadziłem się już z tego domku tutaj, co mieszkałem. I teraz tak. Tutaj są zadania i tak dalej. To jak obiecałem, to sobie kiedyś przeczytamy, jak będziemy mieć czas. I właśnie tutaj już wchodzimy na most, który zbudowałem. Chciałem, aby on był troszkę taki w stylu takim średniowiecznym, więc jakiś kamień, półpłytki i tak dalej. Tu dziury gdzieniegdzie. No. Jak już możecie tam zauważyć w oddali, takie coś, z daleka wam może teraz pokażę, takie coś, to jest mój domek. Tak, bardzo dziwne, naprawdę nigdy czegoś takiego wcześniej nie zbudowałem. Nie wiem, co to ma przypominać, ale to jest mój domek. I właśnie tak on wygląda. Naprawdę bardzo dziwnie. Tu już zdążyłem sobie tutaj troszkę zrobić, ponieważ naprawdę dawno nie było odcinka i zdążyłem sobie zrobić co nieco. Mam żelazną zbroję nawet. Tak, coś takiego jak na przykład farma zboża. Tutaj ładnie wyrosła mi już. To jest pusty teren, na którym będą jakieś, nie wiem, nie wiem właściwie co to będzie, jakieś budynki, coś w tym guście. Zrobiłem sobie już wolny teren. Może zanim wejdziemy do środka, to jeszcze tutaj wam pokażę. Jeszcze raz z daleka jak to wygląda. No tak to wygląda bardzo dziwnie, tu takie wielkie okno, tam, tam jest moja sypialnia, co zaraz zobaczycie. Dobra, na razie to by było na tyle z zewnątrz i idziemy tutaj. I tutaj mam, mam już przygotowane i nawet zaorane, że tak powiem, na farmy inne. Nie wiem, jakieś ziemniaczki, marchewki i takie tam. Jeszcze tego nie mam, znaczy chyba mam, chyba mi wyleciał ziemniak, z tego co mam, zaraz zobaczę w magazynie. Ale jeszcze nie wiem, bynajmniej jeszcze nic mam tu nie zasiane. I owieczka mi nie wiem czemu wyszła, trzeba ją zabić. Okej, co to jest? Pełna? Okej. Okay. Wyłączę sobie... O nie, nie chciałem tego zrobić. Okej, dobra, nieważne. No i tu mam e, owieczki. Były cztery, jedna mi wyszła.
I tu mam e, krówki, które też mi jedna gdzieś wyszła. O, tam jest chyba. No i dalej się przejdźmy. Tutaj obok tych owieczek i krówek jest dalej dróżka, e, którą możemy dotrzeć tutaj. I tu jest znowu taki pusty teren przygotowany na jakieś... Na jakieś nie wiadomo co, jakieś budynki czy cokolwiek. Coś we mnie strzela, szkielet. Już sobie um, go zabijemy. Okej. Nie wiem, czemu tu się pali, ale dobra, niech się pali. Ogień i tak się nie rozprzestrzenia. Yy, teraz tak, tutaj co to jest? Nie mam pojęcia. Nudziło mi się bardzo, więc sobie zrobiłem taki spływ, ale tutaj naprawdę nic nie ma. Tu jest tylko tak naprawdę... Yy, nie wiem, dlaczego w sumie to zrobione jest. Yy, dobrze, popłyńmy sobie na górę i przejdźmy sobie do domku. Pokażę wam, jak jest w środku, pokażę wam też mój magazyn, bo też mam magazyn. I takie ważniejsze rzeczy. Dobrze, szybko. Dobra, nie utopiłem się. Dalej sobie przejdźmy. Szkoda, że jest... Szkoda, że jest noc, no ale nic. To jest coś w rodzaju mm, fontanny jakiejś takiej małej. Nie, to naprawdę już jest... Yy... Nie wiem, co to ma być, ale dobra, coś takiego zbudowałem. Dobra. O Boże, krówka, przestraszyłem się. Giń. Muszę zabijać takie krówki, okej. Tu jak widzicie mam drzwi yy, i tam jest zejście do magazynu, ale to potem. Najpierw sobie wejdźmy do domku. Takie jakieś dziwne schody, yy, czasami takie nierówne. Tutaj mam taki balkonik, widok na to wszystko, co tutaj się dzieje. I tak, otwieramy drzwi i wchodzimy. I tu jest takie bardzo małe pomieszczenie, które chyba mi na razie wystarczy jako kuchnia. Tu mam skrzynkę, tutaj będę chował najpotrzebniejsze rzeczy. Albo te, które jeszcze mi się nie chce wkładać do magazynu. Na przykład tak jak teraz. O, mam jeszcze łuk ze szkieletami wyleciał. Hmm, dobra, na dwadzieścia pięć użyć tylko. No. I tutaj mamy... E, tutaj mamy już naszą sypialnię. Tutaj mam książki, tyle ile mi się udało zrobić, tyle zrobiłem. Więcej na razie jeszcze trzciny nie mam. Hmm, chociaż chyba gdzieś się zasiałem. No, nieważne. Tutaj, tu są pistony. Tak, to są pistony, wiem, tak dziwnie. Dziwnie wyglądają na tej teksturze, ale to są pistony. I to jest łóżeczko, w którym teraz się prześpimy. Okej. Okay. Jeszcze tak chciałbym powiedzieć, że to, co teraz słyszycie, to jest już dźwięk z nowego mikrofonu, którego test możecie zobaczyć, klikając w adnotację tutaj w jakimś rogu, nie wiem, u góry albo u dołu, na środku, gdziekolwiek. Teraz się pojawi adnotacja i możecie sobie zobaczyć test, prezentację, czy tam cokolwiek tego mikrofonu. No. Ogółem to by było na tyle z tego oprowadzania całego. Za dużo tutaj nie ma, ale troszkę się z tym męczyłem, zwłaszcza z takim na przykład szukaniem dyni.
I innych rzeczy. W kopalni chyba najwięcej siedziałem. I nad tym mostem najwięcej siedziałem, ponieważ liany musiałem zawieźć tutaj, rusztowania z dirtu były i tak dalej, i tak dalej. Okej. Okay. Za bardzo nie wiem, e, chociaż... Dobrze, jest już jakieś ponad sześć minut odcinka, tak mi się wydaje. I myślę, że jeszcze takie drugie sześć zrobimy. E, Po prostu sobie pochodzimy i pozwiedzamy jakieś nowe tereny. Tylko do tego to by się przydało jedzenie i kilof jeszcze, oprócz tego, co tutaj mam. I może jakiś lepszy mieczyk. A właśnie, jeszcze zapomniałem w ogóle o tym, że miałem wejść z wami do magazynu, tak. Dobrze, że mi się akurat przypomniało. Tak, to jest mój magazyn skromny. Yy, tutaj wszystko jest z kobla i takich rzeczy. Tu mam bardzo, bardzo dużo kobla, jak sami widzicie. Dobrze. Yy, gdzie ja tutaj trzymam jedzonko? Jedzonko trzymam tutaj. O, i tak jak widzicie, mam ziemniaka. Mam ziemniaka i sobie go zasieję. Taki właśnie jest plan. Ok, weźmy sobie chlebek, chociaż nie wiem po co tak dużo. Weźmy sobie chlebek. Zjedzmy sobie. I co teraz? Jeszcze mogę zjeść? Yy, jeszcze przydałyby mi się jakieś narzędzia, czyli na przykład mieczyk sobie jeszcze weźmy, bo jest na wykończeniu. Siekierkę i żelazny kilof, ok. Yy, jako że jest to yy, wersja jeden pięć, to jeszcze nie mam żadnych modów poukrywanych oprócz Optifine'a i shadery mam, ale nie, nie są włączone. Przeszkadzają mi troszkę te dźwięki, chociaż może to jak odejdziemy, to nie będzie. Chociaż nie wiem w ogóle, gdzie są te, te potwory, które tam słychać. Okej. Okay. Myślę, że pójdziemy sobie tam. Tam, bo tam jeszcze nigdy nie byłem w sumie. Jak po dynię to chodziłem e, bardziej na tamte tereny, tam. Dobra, i tak, tak jak sobie tutaj mówię, pójdziemy sobie tam. Okej. Jakoś tu trzeba znaleźć e, przejście jakieś między tymi płotkami. A, miałem zasadzić ziemniaka. Ja, Jezus, o wszystkim zapominam. Jak to? Nie ma nasionek ziemniaka? Tylko po prostu jest ziemniak, tak? Mhm. No dobrze, byleby mi tutaj nikt tego nie zdeptał. Bo będzie szkoda. Z zombiaka oczywiście tam dropłem tego e, ziemniaka. No. Dobra, idziemy dalej. Mm, jeszcze chciałem powiedzieć, że mam małe problemy z programem do obróbki, także nie wiem, e, czy mi się uda tym razem to naprawić, ale ostatnio gdy nagrywałem, e, pojawiały się paski z każdej strony, mimo że nagrywałem w tym dobrym formacie, tak jak zawsze. I mm, film zapisuje mi się w dwóch plikach, czy w trzech i to mi też troszkę dobija. Nie wiem, czemu tak jest. Dobrze, jak tu widzę dużo kurczaków. Nie mogę trafić. Hmm, pieski tu są, można by sobie oswoić, ale nie mam kości.
Zabijmy sobie tego kurczaka. A, dobra, trafiłem. No nic, idziemy dalej. I co jeszcze mam tu do powiedzenia? W sumie to już nic nie mam. Wszystko, co najważniejsze, to chyba powiedziałem. Nie będę mówić o tym, co miałem zrobić, ponieważ miałem zrobić taką małą serię, ale jej nie zrobię. Znaczy, zrobiłem jeden odcinek, ale nie wrzuciłem, ponieważ no nie wyszło. Tak jak mówiłem, przez ten problemy z programem do nagrywania. Dobrze. Jeszcze przed tym odcinkiem zapewne pojawił się już wcześniej odcinek z Nosferatu, który nagrałem już dawno, dawno temu, tylko że po prostu nie chciało mi się tego wrzucać w ogóle na YouTube'a. A teraz po prostu, że jestem. Z tego co widzę tutaj chyba też nic nie ma oprócz lasu, także nie wiem, czy jest sens tutaj chodzić. No ale myślę, że wejdziemy sobie na jakieś wyższy, wyższe miejsce i sobie tutaj zobaczymy, co tu, co tu się dzieje w ogóle. Okej. Okay. Wszędzie tutaj pełno lasu. W ogóle ciężko się tu chodzi i zapewne mało widać. I przez ten las to mam pewnie mniej F P S-ów, co jest zapewne odczuwalne. Okej. No, no, już czuję te ściny. Wejdźmy sobie może na tą dużą górę ze śniegiem. Okej, myślę, że to będzie dobry pomysł. Będziemy mogli z niej zobaczyć parę, e, parę rzeczy, co się tu dzieje. Może, nie wiem, jakieś skrzynki ukryte znajdziemy, czy coś. E, cokolwiek. Przydałoby się. Okej. Hmm. Nie wiem, czy się opłaca wchodzić na sam szczyt. Ale chyba tak zrobimy. Będzie taka przygoda. Jej, wejdziemy na górę. Świetnie. Dobrze. Hmm. Tylko nie wiem, czy starczy czasu, ponieważ nie chcę kręcić jakiegoś dwudziestominutowego odcinka, bo myślę, że nie ma po co. O, tutaj niezłe góry widzę. Drzewko. Okej. Wejdźmy sobie jeszcze tu na górę, na górę. Możemy sobie tutaj zniszczyć, zniszczyć. Okej. Czy coś tu mamy? Jakieś skrzynki wypatruję może. Taką mam nadzieję. No jednakże... Jednakże nie mam żadnej skrzynki tutaj. Owieczka. A odcinek dobiega już końca. Czas mi się kończy, ponieważ ustalam sobie, że nie chcę robić długich odcinków.
No i weszliśmy sobie na taką górę, gdzie zakończymy nasz e, dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że to, co zbudowałem, się chociaż trochę podobało, chociaż według mnie to naprawdę było coś dziwnego. No ale cóż, jak komuś się podobało, to bardzo fajnie i e, fajnie by było, jakby też zostawił łapkę w górę, komentarz e, jakiś pozytywny i tak dalej, i tak dalej. No. E, I to by było na tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku z czegokolwiek. Cześć.